Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kryser, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA Prawdziwe Życie na moim kanale. Witam was nie kto inny jak Max i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jesteśmy pod szpitalem, ale zanim jeszcze rozpoczniemy, to chciałbym wam powiedzieć, żebyście zostawili łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, jeżeli jeszcze oczywiście nie subskrybujecie. I zachęcam was bardzo serdecznie do subskrypcji, zostawienia łapki w górę. No i co? Przejdźmy do dzisiejszego odcinka Prawdziwego Życia. Zacznijmy od tego, że na naszym koncie 1120 dolarów aktualnie, więc mało nie mamy dzisiaj, ale słuchajcie, bo był szpital, słuchajcie, te rany były tak poważne po ostatnim odcinku, że postanowiłem iść do szpitala. I 100 dolarów spływa z naszego konta za leczenie. Dość trudno się mówi. No ale cóż, więc mamy teraz 1110 dolarów, 100, co ja gadam, 1020 dolarów w naszym koncie. Tak, mam, dobrze mówię, 1010, ale spokojnie, tu zaraz obok jest nasz dom i przyłapałem coś. W ostatnim odcinku nie zapłaciliśmy za dom, więc za dzisiaj i tamten poprzedniejszy odcinek też 100 dolarów spływa z naszego konta. Mamy aktualnie 910 dolarów. No, jesteśmy z... Niepokoi mnie ta kropka na radarze. Co ona w ogóle oznacza i czemu ona jest tu na końcu tej mapy? Nie mam pojęcia. Motor jest w garażu, więc zaraz go wyjmiemy. I którą mamy godzinę? Mamy godzinę 8:57, więc dzisiaj idziemy do Trwalu, bo postanowiłem, że lecimy z tą pracą na koniec. I ogólnie odzyskam mody, jeżeli jeszcze tego nie wiecie i zapomniałem usunąć bronię. Niby jakby co tych broni nie miałem, więc za chwilę wyciągnę ten motor i będziemy jechać do tartaku. Ale też bardzo ważna sprawa, co dalej z pracą u tym rolnictwie? Co dalej robimy z tym? Sam tego nie wiem. Jak uważacie? Dajcie znać w komentarzach. Szczerze, ja bym zrezygnował z niej. Tam czasami przyjedziemy, wiadomo, pomożemy. Ale na razie trzeba myśleć o tym, co jest teraz. A ja, zanim pojedziemy, ja bym poszedł się oczywiście do domu, bo dawno nie byliśmy w domu oczywiście. Nie ma jak przyjść w końcu do domu, gdzie jest w zasadzie ciemno, ale nieważne. Telewizji nie odpalimy. No cóż, dom się w zasadzie nie zmienił. Trzeba coś zjeść i to jakieś piwo, ale chyba go nie będziemy pili. No cóż, ja bym zmienił szczerze widzowie ten dom, ale aktualnie nie mamy innego mieszkania, więc dobra. Co mamy w szafie takiego, żeby wiadomo, się przebrać? Dobra, myślę, że takie ciuchy w miarę robocze nam starczą.
Zresztą zobaczmy się w łazience. Proszę państwa, dawno nie byliśmy w łazience. No i mogą być, mi tam pasują. Mi tam pasują, więc dobra, wychodzimy z chaty, bierzemy motor i jedziemy. Okej, wyjechałem już z garażu. Słuchajcie, wiem, motor może mieć inny kolor, ale po tym przeinstalowaniu ja totalnie nie jestem w stanie stwierdzić, jaki ten motor miał kolor. Więc dobra, jedziemy do roboty. Nie gdzie indziej niż na tartak do Paleto Bay. Więc jedziemy szybko teraz, tylko teraz tak, żeby się nie zabić. I nie wiem, czemu nie mam Pumi Overa. Super, świetnie. Znów bym się zabił. Nie mam Pumi Overa, nie wiem czemu, nawet nie mogę samego z tego skryptu odpalić. Więc uznajmy, że nie będzie wyjątkowo. Ciekawe, co z tym Franklinem z sezonu, co go tu zawoziliśmy. Nie wiem, czy czekacie na odcinek z jego życia? Dajcie znać w komentarzach. Dobra, jedziemy. Ja wiem, że już przekraczam w tym momencie ten, ale też byłoby dobrze, jakbyśmy nie obciążali. O, nasza stara chata. Siemano, nasza stara chato. Dobra, jedziemy i lepiej już, żebym tak nie odwalał takich głupot, bo jeszcze możemy zrobić tak, że postać umrze nam w serii i nie będzie już jej z nami. Dobra, dojeżdżam już powoli. Już u celu. Zaraz tutaj, znaczy nie, jeszcze nie dojeżdżam. Ale zaraz będę, więc jak dojadę, no to myślę, że będziemy się widzieć. Dobra, dojeżdżam już do celu. Czy te światła były? Tak, były chyba. O! Przepraszam najmocniej, nie chciałem. Nie zauważyłem pana. O, turyści. Turyści widzimy. Dzisiaj turyści, coś dużo turystów chodzi. Tu sami podszedł pod koła! Mam nadzieję, że tego nikt nie widział. Koczę se, no już nie róbmy takich jaj, no przecież z takiej wysokości nie zabije, spokojnie. Głupi ten wariat przyjechał, to musiał sobie wziąć wolne specjalnie. Znaczy nie, mnie nie wziąłem wolnego, co ja gadam? Ale ubrudziłem se motor. Co jest? Zobaczcie, jak to wygląda. Tak ubrudziłem. Nie, dobra, nieważne. Witamy z powrotem w pracy. Dobra, lecę się przebrać szybko. Witamy kolejny dzień w naszej pięknej pracy. Dzień dobry, dzień dobry. Jak widzę, dzisiaj bardziej idzie szybciej niż ostatnio. Witam, witam, szef.
Witam. Witam bardzo serdecznie. Siemano, siemano, siemano. Witam pana też tam. Witamy. Dobra, dowiedziałem się już, co mamy zrobić. Że rzeczywiście bym się mógł trochę delikatnie ogarnąć. Dobra, muszę delikatnie to przerąbać. Nie wiem czemu, naprawdę. Nie wiem czemu. Nie w tą stronę, byku. Dobra, więc mam delikatnie urąbać, więc walę, walę, walę. Będę to walić. Dobra, dawaj. O! Ale wali. Dobra. Dawaj. Dawaj, bo gościu. Co ja zrobiłem? Nie, gościu, dawaj, dawaj, schodź. Byku, co ty robisz? Max. Tak, normalnie. O, to ja przedtem lać. Dobrze, dobrze robisz. Gościu, dobrze. Dobrze. Dobrze, lecimy. Uje, uje. Dawaj, dawaj. Tak. Czemu nie wiem, czemu tak robię. W ogóle nie mam. Dawaj. Gościu, dawaj to. Dobrze. Ty się nadajesz, gościu, jednak na drwala. Widzę. Dawaj. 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 Dobra. Jest. Jest serski. Okej, zrobione to, co mieliśmy zrobić. Więc co teraz? No trochę nam to zajęło, szczerze, bo mamy 16 już. Zobaczymy, co teraz mamy zrobić. Okej. Coś widlakiem trzeba zrobić. Radio mi się włączyło, proszę wyłączyć. Jak tu się... Wiecie, jak się obsługuje widlaka w GTA? Uuu, numeryczną, dobra. Co ja zrobiłem w tym momencie? Co ja Nie, co ja odwaliłem? Wiecie? Nie! O nie! Co ja zrąbałem to? O! Wyszło. Teraz? Kurde, co ja klikam? Już... Nie no, naprawdę. Widzę... Nie. On przestał działać.
No to widzowie, będziemy mieli drobnie przerąbane. To jest mina mojego szefa na to, co zrobiłem. Przepraszam pana najmocniej, no nie chciałem, zrobiliśmy... Po prostu jestem debilem, oberwaliśmy za to, on się mega wkurzył. Nie pracujemy już tu. Świetnie. No to super, Max, żeś odrąbał. Tam stoi motor. O, debil! To se nagrabiliśmy, widzowie, i to galancie. Dobra, wsiadam na motor, jadę. Jestem zażenowany, widzowie, tym, co się przed chwilą stało i ja tego na serio nie chciałam i tracimy 100 dolarów z naszego konta. 810 dolarów. Idziemy w tym momencie, widzowie, na minusa. Idziemy na minus. Nie jest za dobrze, bo idziemy w tym momencie na minus. I co ja mam teraz zrobić? Nie mamy już pracy. Kurde, ale taką rzecz... Chciałbym jechać do pewnego miejsca. Mam jeszcze jeden dobry pomysł, ale czy on wypali, nie wiem. Ale galancie żeśmy odwalili. Ja nie chciałem tego! Jeszcze się zabiję za moment. Przecież Max dzięki mnie to już powinien dawno umrzeć w tej serii. Już w pierwszym odcinku powinniśmy umrzeć. No moi drodzy, odwaliłem galancie. Zagadałem się. To jest tego wina, że się zagadałem. Dlatego... No, bo już myślałem, że wyrąbę. Ja też tu będę skręcać. Dzień dobry, wyprzedzę. Niedługo to jeszcze nam za głupotę prawko zabiorą. A tak może się, widzowie, stać w tej serii. Dobra, wyprzedzam. Teraz mogą ludzie pomyśleć, że jadę jak idiota. Bo w zasadzie jestem idiotą. Co ja zrobiłem? Straciliśmy w robotę w tym momencie, moi drodzy. Nie jestem z tego zadowolony, ani trochę. I nie zrobiłem tego na specjalnie. Ja nie chciałem tam wjechać. A wygląda na to, że nie pracuję już tam. I skończyło się tym, że ja już mam przerąbane tam i... W ogóle jadę złą drogą! Przecież tu jest przepaść. Nie wiem, czy nawet tu przeskoczę. Nie, zabiję się. Ale widzowie, mam jeszcze ostatnią szansę na ostatnią robotę, której tym razem nie mogę spaprzeć. A jest to praca, o której też mówiłem. Też pewnie już wiecie, gdzie przyjechaliśmy. Tutaj, ten Customs. Jak pamiętacie pierwszy sezon, to wiecie, że to jest też głównie firma towarowa, dowożenie paliwa. To jest związek razem z tym. Radziecki, ja już żartuję. No i czemu by nie pracować jako mechanik? Tak się i chciałbym na ten temat porozmawiać. Nie wiem, czy mogę wejść. Wejdźmy grzecznie. Grzecznie.
Dzień dobry, nikogo nie ma. Co jest? Czy ktoś tu pracuje? Czemu w ogóle te drzwi się nie otwierają? O, dobra, otworzyły się tym razem, ale mechanika nie ma. Nie wiem, może na kogoś zaczekam. Czy jeszcze ktoś? Dzień dobry. Dzień dobry. Chciałbym porozmawiać w sprawie pracy. Spoko, pracujemy od jutra, więc dziękuję panu za to, że mogę u pana pracować. No i dziękuję bardzo serdecznie. Ja już jutro mamy się stawić. Więc będzie trzeba się nauczyć. Będzie musiał się nauczyć Max o mechanice trochę. Teraz my wracamy już do domu. Okej, wracamy już do domu. Powoli. Paliwo mam coraz mniej. Znaczy nie, w sumie mam tak jak tyle. Ale dzisiaj zrąbałem to, widzowie. Ja nie chciałam tego zrobić. Się zawiodłem głównie na sobie. Ale już dojeżdżam do domu. Tu zaraz będzie dom. Jest nasz dom. Nie wiem, czy mu się w nim światło pali. Ale tutaj wam podziękuję za ten odcinek. Czemu mam innego peda mam? Nie wiem, coś się powaliło. Ale dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Dzisiaj ze stanem konta nie poszedł do góry, nasz stan konta w dzisiejszym odcinku poszedł na dół. I mamy 810 dolarów. A ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i dziękuję wam bardzo serdecznie, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się. Na razie. No i cześć.